Hejka, dziewczęta i koledzy. Zaczynamy.
Cześć moi drodzy, e, witamy Was ponownie. Dzisiaj, jako że robimy porządek na całej hodowli, to przed Wami kolejna aranżacja.
Na, nasz pan, mój pająk.
Tak jest, pająk od Michałka, czyli Milusińska, a nazywa, a gatunek to Tliltocatl albopilosus Nicaragua.
Tyle. Daj mi jej kamyczki.
E,
Moje.
tak jest. E, także więcej powiemy w dalszej części filmu, a teraz zapraszam na intro. Hej! Tak jest, Michałek będzie wyciągał. Zobaczycie, że to nie jest wcale jakaś straszna bestia, ale jak to zrobisz? Gdzie ją zagonisz? Michałku, lepiej będzie.
Tak, tak, jak kiedyś.
Ona jest tutaj, więc lepiej będzie, jeśli sobie ją ustawisz z tej strony. Mhm. Nie bój się, nie bój się. Ona jest agresywna, bo ona jest zwyczajnie głodna, więc tak. Yy, sami widzieliście, jak wygląda zachowanie ptasznika, który jest określany jako łagodny. Łagodny wcale nie oznacza, że to jest pluszowy miś.
A to jest.
To nie jest piesek, ani rybka. Proszę, Michałku, no próbuj dalej, może tą częścią.
Nie, nie to.
No. To wcale nie znaczy, że będzie to pająk do głaskania. Co nie znaczy też, że jest to yy, straszna bestia. Po prostu porównując do ogółu ptaszników, to ten rodzaj jest łagodny. Michałkowi bardzo dobrze idzie. Ja go tutaj pilnuję. Mhm. O tak, Michałku, o tak właśnie. Tak jest. Pamiętaj, że może ci on wejść na rękę. O, zaatakował na samym początku, ponieważ liczył na jedzenie. Ale teraz, kiedy ptasznik już wie, że to nie jest jedzenie, spotulnie od tyłu go weź. O tak, no i z boku, z boku, o. O, właśnie tak. Bardzo ładnie. Słuchajcie, mieliśmy bardzo ładny piątek. Sobota była równie śliczna. Pomogę ci może, co?
No można go potrzymać.
No, ja ci potrzymam.
No to sobie go zagonisz. Hmm? Tak, żeby wyszedł do góry. No niestety on będzie się z nim... Nie, nie, ale nie na niego.
Nie, nie, to tak prowadzi.
No pa... Musisz patrzeć, co robisz. Widzisz, co robisz w ogóle?
Widzę, bo...
No to zaganiaj go tak. Czemu go od, od tyłu tyrpiesz, jak on ma i, i wejść do, w naszą stronę? Patrz, Michał, pomogę ci. Pomogę ci.
Oj.
Mhm. O, widzisz, w ten sposób go trzeba zaganiać.
Mogę go? Mogę teraz?
Czekaj, czekaj, to już jak już zacząłem, to
Mm, to jest mój pająk.
zaraz się nim zajmiesz, tylko on jest bardzo oporny, nie chce wychodzić. No popatrz, nie chce wyjść. Dobra, weź mi ten pojemnik. O, go trzeba troszkę zmusić do tego, żeby wyszedł. Bo jak widzisz, on nie chce w ogóle. O, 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 o. O, o, nie bój się, nie bój się, nie, nie uciekaj, Michał. Nawet jak ci wejdzie na rękę, to po prostu nie ruszaj ręki. Nie ruszaj mi tym kubkiem. Dobra, weź kubek. Weź, weź ketchup, weź go.
Nie mogę, bo on trzyma się. No to.
I możemy zabrać. Znaczy no, zakryć. Gdzie masz przykrywkę? Tu jest. Mhm.
<laughs> Pomachała.
Pomachał, bo się wyczesał. No.
Nie, bo ja...
Dobra, zamknięty.
Tak.
Ślicznie. Odkładamy na bok. I teraz cały ten brud, to wszystko
Trzeba wyrzucić.
trzeba wyrzucić, wyczyścić, no.
Mogę taka między...
Przy okazji dodamy ściankę. Także widzimy się za chwilę.
A mogę a taka...
Dobra, kochani. E, poza kadrem po prostu żeśmy opróżnili wszystko, przeczyścili wodą, wytarli papierem i teraz tak, chcę wam pokazać, o, to jest ścianka korkowa. Ja sobie ją wykroiłem mniej więcej na szerokość terrarium. Ja jej w żaden sposób, o, może tak, kurczę, no. Ja jej w żaden sposób nie będę mm, kleił z tyłu, tylko po prostu pokażę wam, jak to tutaj wsadzić i to, yy, jak to zrobić, żeby to się trzymało. A więc skoro sobie już odłubałem, ja to odłubałem widelcem, żeby, żeby to nie była taka faktura, tylko taka.
A, nakroiłem na...
To jak to wygląda, jak gdzie chodziły mrówki.
<laughs> Tak, Michał stwierdził, że to wygląda, jakby tu chodziły mrówki. I teraz tak. Po to to nakroiłem na szerokość terrarium na styk, żeby po prostu, ups, żeby to po prostu zakleszczyć.
Gniazdo.
Może wezmę to, bo tu jest tak bardziej licha strona, więc tak, tu mi się raczej nie złamie. I w ten sposób będę to wciskał. Yy, możliwe, że nawet za szerokie to jest i, i będzie problem, żeby bez łamania to wsadzić, ale będziemy próbować. No, dobra. Trzeba to robić powoli, ostrożnie i delikatnie. O, i ja to chcę, żeby to było wyżej. Zostaw, zostaw, Michałku. Więc damy sobie to mniej więcej w ten sposób. O, sorry, wszedłem w kadr. I no, ten korek się teraz trochę odgina, więc możliwe, że będziemy jakoś...
Chłopakom to że słabo po prostu. Dlatego wyciągnąć.
Kurczę, dobra, to w takim razie troszkę sobie tutaj jeszcze odetniemy. Jak to robię? Ja to robię nożykiem do tapet. Aha, ostrożnie, uwaga na palce i troszkę tutaj niewielką część sobie wmakruimy.
Uważajcie na palce tymi nożyczkami.
Niewielką część.
Uważajcie nożyczkami na palce.
Ten korek się cały sypie, będzie dużo marasu.
To potem ja posprzątam moje czymś.
Tak, Michałek w ogóle bardzo ładnie czyścił te terrarium, to on to czyścił. Ja mu tylko tam później pomogłem pod koniec, ale ogólnie bardzo fajnie się stara chłopak. Bardzo fajnie mu te starania wychodzą.
I potem sprzątania chomykowym się ja się staram.
Tak. Michałek dba o wszystkie zwierzątka. No, rybka, rybkami tylko mama się zajmuje, prawda?
No bo tak, a ja się nie zajmuję chomika, bo by cały czas coś mi zabiera.
Co ci ostatnio zabrało?
Teraz kasztany.
No, co ci zabrało? Kasztany ci zabrał, no! Nam chomik lata po mieszkaniu i Michałek sobie zbierał kasztany, a chomik je sobie podebrał, bo Michał,
To może jemu, jemu.
Michał miał akurat otwarty pokój i chomik sobie tam wszedł.
Może mieć, ale tylko może mieć tylko jeden.
I tylko jeden, tak? Reszta kasztanków jest, są twoje.
Tak.
Okej, zobaczymy, no już musi pasować. No i ładnie. W końcu to złamałem.
Ale to i to można gdzieś to podtrzymać.
Ale to nic, bo... O, dobra.
I teraz ja się nie martwię nawet tym, że mi się to złamało, z tego względu, że
No to, to jest takie potrzebne.
yy, tutaj to będzie zasypane torfem. W związku z czym to się i tak będzie trzymać i tak.
Tak. A wiecie, gdzie będę się...
Ja już inne terraria w ten sposób robiłem i, i to spełnia, spełnia swoją rolę.
A wiecie, gdzie pająk się schowa i tak się wciśnie?
Świetnie to działa.
Ta, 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 tam to to zrobiło na miejsce dla tego pająka. Tam te duże.
Dobra, za chwilę, zostaw to.
To będzie wciśnie.
Za chwilę zasypiemy to torfem. Także zaraz się spotykamy ponownie.
Do widzenia!
Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, torf jest nasypany.
Tak?
Nasypaliśmy go dość trochę.
Mogę teraz?
No zaraz tylko pokażę. O, jest tylko troszkę więcej z tego względu, że jest tego więcej tego torfu z tego względu, żeby pająk miał ewentualnie możliwość troszkę sobie podkopać.
Nie.
Czekaj, Michałku, musimy tak rozplanować, a nie byle gdzie rzucać. Najpierw musimy wymyślić, gdzie będzie zwilżane, a gdzie będzie jego kryjówka. Kryjówka myślę, że będzie w suchym miejscu. E, tutaj mamy, jak widzicie, o, mamy różne dla niego akcesoria, więc tak. Ja proponuję to zrobić tak, jak to było wcześniej, Michałku. I patrz, damy taką fajną miseczkę, damy tutaj. Mhm, tam będzie, tam będziemy lać wodę.
A inną schowamy pod tym. To było wcześniej tam schowane. Tutaj to było.
Znaczy to nie musi być dokładnie tak samo, ale akurat jeśli chodzi o, o, o lokację kryjówek i tak dalej, patrzcie jaki orzech.
To tutaj było? <laughs>
Łupina orzecha.
To, to było tutaj.
Chyba, no jakiegoś tam, no tak, no jakiś tam orzech tam jest. Czekaj, a gdzie damy kryjówkę? Zobacz. To kryjówkę damy
Tu, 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 tu. No. Tutaj. Tutaj będą za nimi kamienie. Żeby to...
w ten sposób.
A to będzie...
Powoli, Michałku, bo jeszcze damy dużą korę do tego. Popatrz, damy to jakoś... Jakbyśmy to dali, co?
Tak, no.
Tak blisko wody. Hmm, hmm, hmm. To mu...
Kamieniek!
No to dlatego ci mówię, żeby nie wrzucać na razie kamieni. Tak.
No,
Jestem przekonany, że on se tam przekopie i wszystko zrobi tak, że kamień, żeby był widoczny, możemy go dać tu.
A pająk się będzie karmić?
Czy go będziemy karmić? Wiesz co, tak, w nagrodę możemy mu dać pić. I teraz tak, no, tu jest, nie wiem, to jest forest floor. Chyba tak. Mamy torebeczkę nieopisaną, bodajże z Bioteru. Bioter, fajny sklep, polecam. Rozsypiemy to fajnie wszędzie.
Aż na dach.
Aż na dach. Okej. Mamy to jakoś tam rozsypane. Może jakiś taki jeden kamień. O, i gdzie byśmy go dali, Michał?
Tu, obok domu.
Tu? No, to daj go.
Jeszcze no. No.
Może, czekaj, może tak, o.
No, tak. Żeby?
Czekaj, poprawimy. Nie, jakoś, czekaj, Michał. Jakoś mi on tu, kurczę, średnio pasuje, szczerze mówiąc. Taki stojący? No nie wiem. Hmm, hmm, hmm.
Tak, tak będzie. Tak. A może sobie łażę. Dawaj sobie miejsce. No.
Nie wiem, nie pasuje mi to. No, tak by to jakoś wyglądało. Sensownie, na pewno bardziej niż wcześniej. Mm, co tam jeszcze damy?
To.
Damy trochę tilancji. Tilancja od Arachnohobia, kupiona na, na, na tym, na giełdzie w Rybniku. Już jakiś czas temu.
Nie teraz jakby mały. Większy był to.
Czekaj, ja ci urwę, a ty sobie to... I no gdzie to... To ja bym to położył tu w rogu, Michał.
No. Nie.
Proszę.
A tam jest jakiś listek.
Nie, nie wciskaj, to tak po prostu połóż. Tak. I może, jeśli tu mamy taki róg, to możemy troszkę tilancji tam wrzucić.
Jeszcze ten listek.
Jaki listek?
Ten.
A, właśnie! Popatrzcie, Michał, Michał yy, przyniósł sobie listek z dworu. Ja mu nic nie ma, myśmy go nawet nie pukali, bo no nic mu nie ma, no zwykły liść.
No i inny się zgnietł, ale to nie jest.
I ten listek można by dać, czekaj, tak żeby go pająk od razu nie, nie zakopał gdzieś. To może ten listek damy właśnie tu, w ten róg. No pająk go na pewno będzie jakoś tam maltretował. Nie, to musimy jakoś tak wyżej ustawić w takim razie. O, no słuchajcie, no moim zdaniem pięknie. No wiadomo, ten liść później będzie coraz bardziej żółty, poniszczony. Ale to będziemy mieli wtedy jesienny klimat.
Ale
Popatrzcie, jak to wygląda. Mhm.
pięknie.
<laughs> Pięknie. Mm, tak to wygląda od góry.
I patrzcie na te złote.
Tak to wygląda od boku.
A patrzcie na to.
Dobra, Michał. Teraz weźmiemy i
Powsadzimy to.
wsadzimy, nie, to? Dobra, możemy jedno wsadzić. Popalcowane oczywiście, Michał. Eee, nie tak, to musi być. Najpierw ścianka tylna. No, jest ubite, ale trudno.
Ale to nie.
Spełnia swoją rolę.
To jest pełen tam nie niedługo.
I tak. Ok, a więc e, mamy założone ścianki. Pokażę Wam też, że mimo, że on poprzednio atakował, to można go też śmiało wziąć na ręce, ale nie polecam. Wiecie czemu? Ze względu na włoski parzące. Mnie i Michała już wszystko swędzi. To jest taki kudłacz, no popatrzcie. Popatrzcie, no masakra, tyle włosów. I teraz, przenosząc go, no aż Michała buzia swędzi.
Aż mi buzia. Aż mi tatuaż wszędzie.
Bidok, bidok nie chce w ogóle wyjść. Hmm? Chodź, biedaczku, chodź. Powoli, wiecie czemu? Bo jak on się znowu wyczesze, to to będzie tragedia. No, no, no.
No dawaj, biedaku mój.
No.
No dawaj.
Nie, zostaw Michał, będziesz miał włos, włoski parzące na ręce. Ale ciężki jest ten pająk. Znaczy ciężki, no. Jak na pająka to naprawdę czuć, czuć jego wagę. O, tak. Więc jak widzicie, już nie gryzie, już jest bardziej spokojny.
O, i już zaczyna pajęczynować.
Tak, to już standard.
On jest tak pądziołkami machami.
Jakie mamy? Już macha kądziołkami, nie? <laughs> No i co? Idziesz do przodu. Halo. No i się zatrzymał. Pokaż. No, delikatnie, Michałku. Za nóżki lepiej, nie za odwłok, a za nóżki. Bardziej tu. On się zaczyna obracać, więc bardziej całościowo go trzeba przepchnąć. O, właśnie w ten sposób. Taka klucha leniwa z niego.
No i koniec, i siedzi. <laughs> Także mm, odpowiadając, jedzenie.
A jedzenie?
Dobra, to jeszcze damy mu za to, że taki grzeczny, to jeszcze dostanie jedzenie, ale dokończę zdanie. Mm.
A lubicie pająki?
Daj mi dokończyć zdanie, Michał. Eee, pada pytanie, a co jak ci to ucieknie? Jak sami widzicie, jego trzeba wręcz zmusić do tego, żeby on wyszedł, potem zmusić do tego, żeby wrócił z powrotem do swojego terrarium, więc no okej, okay, zdarzają się jakieś takie ucieczki, ale to są, nie są ucieczki przypadkowe, tylko spowodowane błędem hodowcy. Też nie są to straszne bestie, nie? Sami widzicie. Okej, wracamy po karaczany i zaraz będziemy. Jesteśmy z powrotem. To co, Michał, łapiesz coś? Łapiesz?
Szukam, który będzie najlepszy.
No patrz.
U.
No. Ja ci potrzymam, ty sobie łap. No, mi już zdążył. O, tu. Łap go. No łap. No nie zastanawiaj się, tylko łap.
No. Mam go.
No. Świetnie. I teraz trzymaj go mocno, trzymaj go. Nawet jakbyś go miał ścisnąć za mocno, to nie szkodzi. Lepiej tak, niż żeby ci miał uciec. I proszę, damy to pająkowi. Ale nie na pająka. Troszkę ci pomogę nakierować. O, i, i tu puścimy.
Chodził.
No niestety karaczan się schował, pająk jest teraz też spłoszony.
Tutaj był.
Ale wiesz co? Rzucimy mu trzy karacz... Rzucimy mu więcej karaczanów, najwyżej on sobie zje poza filmem. Nie na pająka. O, i puść. Jest tu ten karaczan?
Jest pod pająkiem.
Pod pająkiem.
Tak. Zgnieciony. Żyje.
Żyje, na pewno żyje. No ale pająk jest taki wystraszony, zobaczcie. No niestety, pająk nie będzie teraz jadł. Jest zbyt speszony. Dobra. A, jeszcze jedną rzecz wam pokażemy, moment. Dobra, y, mamy y, ekipę czyszczącą. To są prosionki. Spotykane też również w Polsce. Być może widzieliście kiedyś na ogródkach takie robaczki. O. Dobra, wrzuć go razem z tym, no. Ale nie do wody, o, gdzieś tam. I one służą temu, żeby pozbywać się resztek jedzenia. One się tym będą żywić. Więc pająk będzie zadowolony. Pająk też się, tak duży pająk nie zainteresuje się tak małą ofiarą. No, nie szkodzi, możesz do tego rzucić. Tak jest. Ci jeszcze bardziej obrócę to terrarium, żeby ci było łatwiej.
Także jak widzicie coś takiego u siebie w ogródku, to mogę wam powiedzieć, że no wasze rośliny mogą być zagrożone. Chociaż nie wiem, jak bardzo są one szkodliwe dla roślin. No ale na pewno dla roślin nie są pożyteczne. Ale dla nas w terrarium jak najbardziej. Ile, że już cztery chyba wyszły, nie? Cztery, cztery tam wrzuciłeś? Wydaje mi się, że tak.
Nie.
Dobra, wrzucę, wrzucę jeszcze jednego. Wrzuc-, mm, mamy ich ograniczoną ilość póki co, więc tak po...
Jeszcze tam biały malutki jest.
Dobra, i...
Jeszcze malutki biały.
Ciach. Dobra, i zostaw go. Zostaw go, reszta będzie do kole-, reszta będzie do kolejnego terrarium, zamknij to.
Jeszcze tu.
A tu jest pająk, który jest biedny i wystraszony.
Fajnie.
No, tak to wygląda.
Mogę, go, mogę go przyprowadzić.
Nie, już pajączka zostawiamy. Już mu nic go tam nie szterujemy. On się musi uspokoić, dojść do siebie, poczuć bezpieczniej. Bo teraz to on się czuje wystraszony bidok. Nie wie, co się dzieje. Wygonili go. Tyle dni nie dostawał jedzenia, jeszcze go wygonili. Zamknąłeś to ładnie? Dobra. Okej, mamy to.
To też się
Teraz żegnamy się z widzami. O, mam nadzieję, że będzie nas oboje dobrze widać. Także kochani, dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Eee, mam nadzieję, że to, co pokazujemy, jest dla Was pomocne. Jak widzicie, nawet pięciolatek potrafi sobie z ptasznikiem poradzić. I pamiętajcie, jeśli bierzecie jakiekolwiek zwierzę, to, to bierzcie je z myślą,
No i nie ruszajcie, ma... Nie. To się przybliża do Krzylusa.
bierzcie je z myślą, że się nimi będziecie opiekować, a nie tylko głaskać i się z nimi bawić. To jest podstawa.
No.
Opieka, nie zabawa. Trzymajcie się, udanego weekendu.
Ale, ale ja oglądałem bajki.
Cześć! Pożegnaj się.
Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia, cześć.
Nie.